Siemaneczko widzowie, dzisiaj jesteśmy z Julą.
Siema.
I dzisiaj widzowie będziemy Minecraft, ale muszę się słuchać Juli. Tak, widzowie, więc Minecraft.
Zrób siodło.
Co?
Na początku zrób siodło.
Po co siodło? Przecież ja mam tu konia.
Masz?
No mam swojego konia.
A jak się nazywa?
Ryszard. A tu jest mały konik.
Czemu nie jest w klatce?
Bo to nie jest jego. Ale już jest. Ryszard. Ryszard ma przyjaciela. Patrz, mogę na nim
Dobra, na sam początek rozkazuję ci ym, zejść z Ryszarda. Zejdź.
schodzę.
I pójść.
Nie! Ryszard!
On i tak jest na smyczy.
Wiem, ale muszę. Mogę zejść?
Możesz. Ym, musisz iść do lamy.
Ryszard. Mami. Mogę się... O, dobra, no. A mogę do handlarza czy do lamy?
Nie. Dobra, tak, tak, do handlarza najpierw.
I co? Mam się z nim zamienić?
Tak. Chyba że nie ma.
Wszystko ze smaragdy. Ma, mo, mogę go zabić?
Nie, poczekaj. Zabij lamę. Lamy. Dwie, obydwie.
Najpierw, mogę jedną najpierw.
Nie, obydwie. Najpierw jedną, potem drugą, ale masz zabić obydwie.
Rozwalona.
O, bardzo dobrze.
A mogę handlarza, czy...
Nie, nie, nie.
On mnie zaprowadzi do wioski. A nie, jednak nie idzie. Sorry widzowie.
Chyba że go weźmiesz na smycz. Chyba że go...
Sorry widzowie, ale wezmę go na smycz właśnie, żeby zrobić tu wioskę.
Nie, nie bij go.
Nie mogę.
Ła, szkoda. Konika weź. Konika.
Mam go zabić?
Nie! Weź na smycz.
Po co? Po co?
Będziesz miał kolejnego konika do kolekcji.
Nie chcę. Już dużo mam koni.
No dobra, to możesz puścić tę smycz. Ale go nie zabijać.
Dobra, i mogę zabić tą świnkę.
Nie.
Czemu?
No, no nie. Następną, następ, następną świnkę będziesz mógł zabić. Kolejną. Jak zobaczysz.
A, a co?
Tylko musisz się mnie zapytać. Niech żyje sobie ta mała świna.
Ale to nie jest małe, to jest normalne.
<gasps> Wiem. <clears throat> Bo się dowiedziałam.
Ale zlagowało.
No.
Mogę wykopać trochę drewna.
Tak.
Mogę zabić owcę?
Nie. Drewno.
Nie potrzebuję.
No to idź. Co bym wolała?
Ej, skończyło mi się.
Owce.
Zabić?
Tak.
Jedna owieczka, ale to nic.
Jak się rozsypała? Exp.
A, pff, a i wełna?
Po co mi, zę... Po co mi wełna?
Nie potrzebujesz?
Czy mogę iść do kopalni?
Nie.
Czemu? Dobra, jak mówisz, że nie, to nie, ale... Pięć! Dobra, zaraz będę mógł sobie jakąś rzecz zrobić skórzaną. A czy mogę zabić tamtego konika?
Nie! Już będzie krówka.
A te? A to?
Yy, tego.
Tego?
Tego.
Siekiera mi się skończyła.
Biedny konik, ale niestety.
Nic z niego wy- nie wypadło oprócz expa.
Ale expa.
A mogę zabić tamtego, żeby...
Nie!
A, a mogę zabić tego czarnego?
Tak.
Bo to jest
To jest czarny. Nie podoba mi się on.
biedny koń.
No wiem, ale niestety takie.
Znowu z niego nic nie wypadło, ale słabe.
Ej, tamty jeszcze expa tam jest.
No i tu też.
I tam. Bierz.
O, patrz. Ono samo do mnie idzie.
<laughs>
Mam wziąć expa?
Tak.
Mam zabić tego gostka?
Nie.
Mogę wypić miksturę?
Owce. Idź owce zabij.
Gdzie owca?
A na górze. Chociaż będziesz miał jakieś mięsko. Nie.
No ja muszę mieć mięso, bo... O, mogę iść tam do kopalni?
Gdzie?
Czemu? Łe.
Bo nie.
Wyrzucam tą wełnę.
Jak nie, to nie. Mówię ci.
Dobra, idę sobie zrobić. Mogę zrobić sobie siekierę?
Mm, nie, ale
No nie mam siekiery, no.
u, u, możesz wszystkie rzeczy, które ci się niepotrzebne, schować do skrzynki. Skrzynki.
Skrzynki. Bloki. Na pewno co? Rudy? Nie mam żadnych. Itemy? Niepotrzebne też nie mam żadnych. Jedzenie mam. Przepraszam widzowie, ale ja mam trochę katar.
No, dużo masz jedzenia.
Gdzie?
Tu, tu, tu.
To na... To nie, to nie jest jedzenie. To jest skóra.
Ble.
Itemy. Mogę zrobić sobie, przepalić sobie jedzenie?
Tak.
Czekajcie, widzowie. Dobra. Czy mogę iść do kopalni?
Tak. No, ble, co ja gadam? Nie.
Powiedziałeś tak.
Dobra.
Idę do kopalni.
Ale pytaj się mnie, czy możesz wykopać na przykład diaks.
<clears throat>
Albo
Ja najpierw żelazo muszę mieć.
to musisz się pytać, pamiętaj.
No tak, tak. A ty możesz mi też rozkazywać. Wiesz o tym?
Jak to rozkazywać?
No możesz mi rozkazywać.
Masz?
O, mam potkę. Mogę wypić potkę?
Nie.
Czemu?
Rozkazuję ci, żeby nie masz wypić potki.
Ale to nic nie będę widział.
Nieważne. Rozkazuję ci, żebyś nic nie widział, albo zrobił sobie pochodnie.
Przecież po co marnować pochodnie, jak ja mam potkę? Nie chcę marnować pochodni, ale... Proszę.
Nie.
Proszę.
Nie.
Jak widzowie kliknąć łapkę w górę?
Nie.
Ej! Jak widzowie kliknąć łapkę w górę i suba i dzwona?
Dobra, tak.
Jej, widzowie, klikajcie, żebym mógł wypić potkę. Kliknęli, wierzysz im?
No może. No dobra.
Czy mogę? Jej. Ło! No i patrz, przegapiłbym tutaj żelazo. Jakby mnie wy... Jakby widzowie, widzowie uratowaliście mnie. Mam żelazo. O.
Zlagowało się znowu coś.
No, laguję trochę. Ale widzowie uratowali...
Moje.
Widzowie, dziękuję, będę miał trochę żelaza.
Hmm. Jak
Osiem, o, tam jest jeszcze. I dużo tu jest żelaza.
widzisz, jakby widzowie, jakby moje, jakby moje słowo nie powiedziała tak, to jakby moje słowo powiedziała tak, to chyba bym, to chyba byś, nie wiem,
Wiem, bo ja zawsze w takich kopalniach znajduję dużo żelaza.
nie, znaczy się, no. Dobra.
Patrz ile.
O!
O, tam jest jeszcze. To się przyda to żelazo, widzowie, co jest grane. Dzisiejszy odcinek jest bardzo ciekawy, bo znalazłem bardzo dużo żelaza. Już mam dziesięć.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
dwanaście, trzynaście. Czyli zaraz będę mógł sobie zrobić cały set. Co jest dużo.
Jak tam mam wejść?
dziewiętnaście, dwadzieścia.
Nie kopię żelaza.
Wiem.
Muszę wybudować, wziąć troszkę bloczków i się do... Ale bo coś tak laguje, jak tak się ruszę.
No. O, noc.
Trochę bloków.
Nie musimy wiedzieć dzięki... Nie musimy wiedzieć po, po niebie, że jest noc.
No.
Ignacy ma tu te, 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 te jedzonka i ten ma yy, tak, takie coś, że jest noc.
Nie, to nie jest, że jest noc, to jest noktowizja.
A.
Czyli, że widzisz w nocy.
Dobra.
Nie tylko.
To...
W ciemnych miejscach widzisz.
Uuu, to fajnie.
Teraz widzę, a wtedy było, pamiętasz, jak ciemno.
Mhm. No nie, nie doskoczysz. Doskoczyłeś.
Ja muszę zaraz to odnieść, bo jak ja bym z tym zginął, to by był dramat.
No, dwadzieścia.
Jeden. Ej, spadłem.
O, dwadzieścia dwa.
Ja idę to wykopać, zaraz będę.
O, dwadzieścia trzy.
No. Ja chciałbym jeszcze tu zdobyć.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć by było pewnie.
A może tam jest dużo?
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć.
Ja na pewno więcej, może zdobędę A trzydzieści.
trzydzieści jeden. Trzymajcie, widzowie, klikajcie i trzymajcie kciuki, żeby było dużo.
Kciuki, żeby było dużo. Kli- klikajcie kciuki. Ej, w sumie, w sumie ja mógłbym tak mówić. Zmysł łapki. Ej, no. Ciągle mi się to przesuwa.
Czekajcie. Yy... Klikajcie łapencję.
Aha.
Piękne łapę. O, tam jeszcze.
No, dobrze.
Widzisz?
Nie! Jakbym chodził na shifcie, widzowie, to bym nie spadł.
Takie, taki twój los.
Co? Tak mówisz? Tak mówisz? Tak? Tak? Tak?
Nie.
Taka jesteś?
Nie.
Mi to przeszkadza skako- skoczyć.
A może. A.
A może co? Taka jesteś?
Nie.
Zaraz będę miał... Widzisz, ile tu jest żelaza?
No bo widzowie klikają łapencję. I ci, i klikały kciuki w górę.
I subskryb... I czerwony przycisk, który nazywa się subskrypcja z dzwonkiem.
Ty... Dzwonem. Ja jak znajdę wioskę, to jest, to jest moje marzenie, bo tam jest dzwon. Wystarczy jeszcze dobudować coś czerwonego do tego dzwona i, i, i już. I, I wychodzi subskrypcja.
Jest subskrypcja.
Patrzcie widzowie, ile ja mam. Mówiła Jula, że będę miał trzydzieści. No i co? No i się spełniło marzenie. Moje marzenie się spełni.
O, nie, nie trzydzieści.
trzydzieści pięć.
trzydzieści.
Ej! Spadło.
No nic. To też spadło. Mówiłam. Ty też musisz spać.
Gdzie on?
Plusk!
Tu.
A drugie?
Ja zaraz przyjdę. Mogę iść sobie zrobić kilof?
Tak.
Ja zaraz tu przyjdę, widzowie.
To są schodki. Schodki.
Kopalnia jest nawet fajna.
To był węgiel chyba. Albo mi się coś przewidziało. Woda, woda, woda. A w... Co? Co? Dobra. Nie wiem, co ja śpiewam. Dobra. W tym czasie...
Trudno się jest wchodzi po górach, ale dobra.
W tym, w tym czasie, jak Ignacy...
Żelazo!
Macie... Nie wiem ile minut. I dopóki Ignacy nie dojdzie do... Do, do domu, macie minut na subskrypcję i z dzwoneczkiem i na komentarz ciekawy.
Start.
Start.
Nie no, wygrają.
Albo kilka, albo ki, kilka.
Przegrają to. Przegrają.
No przy...
Myślałem...
Ja myślę, że wygrają. Ja was wierzę, widzowie.
A ja nie. Ale spadłem, nie. Teraz już mam większą przewagę.
Ale ma, muszę jeszcze kliknąć. Ja jeszcze muszę napisać ten y, komentarz.
Jak wam się podoba filmik, to zrobię więcej czegoś takiego.
Tak.
Nie, wygram, to wygram, jestem, mam przewagę, mam przewagę, mam przewagę.
I jeszcze... Bo widzowie muszą jakieś trzy ciekawe komentarze napisać.
Trzy aż?
Trzy? Albo nawet cztery.
Nie no, dwa. Czy im się podoba i...
Okej.
Dobra, już jestem tu. Ha, ha, ha. Zaraz dojdę.
Trzy komentarze. Wiecie dlaczego trzy?
Dwa. Albo dobra. Trzy.
Dlatego, że musicie jeszcze napisać.
Ej, co jest? Patrz, niebo!
Ej no. Musicie napisać Jakbyście wy
Skończyła mi się noktowizja. Będę musiał sobie wziąć.
nazwali chyba swojego konia. Może. Co ty na to?
Albo mojego.
No.
Nowego, tego małego, jak wyście nazwali.
Oho, no, no, dobra. Y, tak jak Ignacy powiedział.
Ja już sobie przespałem noc. I zaraz. O, ten kilo sobie wyrzucę.
Tak jak Ignacy powiedział. Patrz, zobacz, zobacz, czy nikt nie wyszedł z koni.
Nie, kto by miał wy- wyjść? Wiem, co robię, to przepalam żelazo. To wiem na pewno. Mm, co? A, miałem sobie zrobić rzeczy. To czekaj, czy ja mam jeszcze kamień? Czy wykorzystałem cały kamień? To jest...
Rozkazuję ci natychmiast wyjść na dwór.
Mogę wykopać drzewo?
Natychmiast.
No i mogę iść wykopać drzewo.
I, i stój, i biegnij do, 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 do drzew w deszczu. <laughs>
Co nie ma burzy. Nic mi nie zrobię. Najgorsze to, że nie mam sikierki.
No niestety. Twoją zieloną łapką trzeba kopać.
Widzowie, ja nie wiem, czemu ja mam... Powinnam mieć niebieskiego skina, ale nie ma takiego.
Zielona łapkę.
A wy, widzowie, możecie kliknąć niebieską.
Niech się zamieni na szarą. Nie.
Mm, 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 mm.
Szarej łapki. O, widzowie, już, już, szybko, ostatnia litera wam została i już.
Nie. Więc widzowie, jak widzicie, robię sobie sikierkę.
Ten odcinek ile jeszcze będzie trwał? Minut.
Jeszcze chwilkę. Widzowie, nie mogę kliknąć w drzewno.
W drzewno.
Hi, hi.
Drzewo. W drzewo nie możesz kliknąć.
Nie w drzewo, tylko...
W drzewo! W drzewo nie możesz kliknąć.
O, i tak to się robi. I dobra, idę. Dobra, widzowie, nie, w następnym odcinku, widzowie, idziemy. Albo nie, zróbmy sobie jeszcze seta, widzowie.
Ej no. Zrobimy sobie setka.
Mogłem nie robić.
Spody.
Mogłem zrobić właśnie spodenki, ale mogłem nie robić y, tych kilofa i tak dalej.
No. Mogłeś.
Dobra, ja robię teraz nowe rzeczy. Więc tak, widzowie, robimy mieczyk.
No.
Robimy kilof.
Kilof.
Dobra, muszę to stare rzeczy odłożyć.
Mhm.
Tak. Tak.
Igna- Ignacy.
No co?
Rozkazuję ci
No.
po pierwsze się pospieszyć, a po drugie wyjść na dwór.
Zaraz wyjdę.
Kładę już cokolwiek tu.
Wszystko, co mi potrzebne.
Mm. Sobie zrobię jakąś mm, siekierkę.
Mm.
Nie, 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 nie. Muszę, muszę więcej drewna mieć. Itemy to nie jest, bo to są itemy. Tu są różne. O, dobra. Biorę tak. Bloki, drewno.
Dobra, no. Masz zaraz wyjść na dwór.
Dobrze, zaraz wejdę, zaraz wejdę. Tylko muszę, wiesz, zrobić jakieś itemy sobie. Więc widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie więcej odcinków y, właśnie z, z tego Minecrafta. To piszcie. Piszcie komentarze. Piszcie. Oczywiście widzowie, nie wiem, czy dzisiaj będzie ten film na kanale, czy jutro, ale będzie na pewno, y, to wiem. Ja, widzowie, jak widzicie, dzisiaj zrobiłem się cały prawie żelazny. Czekajcie, mogę się wam pokazać. No pewnie i tak zrobię się zaraz cały żelazny, więc elo!